Hejka widzowie, zapraszam was na takiego vloga z walentynek. Jest szósta pięćdziesiąt, coś takiego. Ja za <laughs> dwadzieścia minut muszę wychodzić do szkoły, a nadal wyglądam tak, więc życzcie mi powodzenia. Jeszcze pierwszą lekcję mam z jakąś w ogóle nową nauczycielką, więc wolę się nie spóźnić. W ogóle wiecie, co moja szkoła wprowadziła? E, za jedno spóźnienie już nie możecie mieć ani wzorowego, ani bardzo dobrego zachowania. Jedno spóźnienie to już jest dobre. How? Wstałam, więc już jest pół sukcesu. Nie wiem, co ja mam na głowie, jakaś rozczochrana jestem. Przedstawiam takie moje małe plany na dzisiaj, więc idę z przyjaciółkami do kina. Idziemy na Anyone But You. To jest ten nowy film, on w ogóle ma dzisiaj chyba premierę z Sydney Sweeney. Sweeney? Nie wiem. Później wam pokażę. Wydaje mi się, że nie będę się malowała teraz, bo idziemy do kina na osiemnastą, więc chcę mieć taki fresh make-up. Kończę o piętnastej trzydzieści, mam dzisiaj dwa W F-y na końcu. Crazy. Będę w domu na jakąś szesnastą i zdążę się pomalować. Także teraz się nie będę malowała, bo mi się nie chce. Poszłam spać chyba o dziewiętnastej. Wstałam o piątej, ale poszłam jeszcze spać. Byłam taka śpiąca. Nie wiem, w ogóle ja jestem ciągle zmęczona, mam chyba jakiś niedobór żelaza. Nie wiem. Poznajcie moją walentynkę. Zawsze i na zawsze. Musimy się spakować. Mam dosłownie dwadzieścia minut do wyjścia i nie kłamię, chyba już pewnie osiemnaście albo dziewiętnaście. Najpierw zastępstwo i na to zastępstwo mam doradztwo zawodowe, więc woda. E, chyba na to nic nie potrzebuję. Potem mam geografię, mam kartkówkę z dwóch map z Ameryki Północnej i Południowej, ale ogólnie miałam ją mieć już tydzień temu i byłam w miarę nauczona. Tylko pana nie było, także luz. Spakowana, także musimy wybrać coś do ubranka. Nie wiem, co ubrać, ale chyba założę coś randomowego i po prostu później się ładnie ubiorę. A więc tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit. Sweterek jest z, z Zary, on ma takie, jak widzicie, kwiatuszki wyszywane. A spodnie są z H M. Patrzcie, w jakim ładnym koszyku mam mgiełki Wiktorii. To tak ładnie się prezentuje, bo jeszcze tutaj mam złote i to się pięknie komponuje. No a jak już tu jesteśmy, to losujemy jakąś mgiełeczkę. Co to jest? Uwaga, uwaga. Velvet Petals, coś tam coś.
Ja nie umiem się psikać mgiełkami inaczej niż tak. Pokażę wam, co się mi stało z moimi ulubionymi butami, bo to jest po prostu absurd jakiś. Prezentuję wam Ugi. Buty zimowe, teraz wiralowe na TikToku. Powinny mieć dobrą jakość. I proszę bardzo. Widzicie to? How? Ja tego naprawdę tak nie rozumiem. Teraz szukam z rodzicami szewca po prostu, bo patrzcie, ja... Okej, no to jeszcze to tak drastycznie nie wygląda, nie? Ale patrzcie, wkładam nogę i one się tak wypychają. Tylko tak zrobię i one się, ta wata się bardziej wypycha. I ja się po prostu boję w nich chodzić, że w ogóle je już zepsuję. I nie wiem, jak ja to zrobiłam. Uwielbiam te buty, no a teraz boję się w nich chodzić. Mogłabym, ale no nie chcę ryzykować. E, nic nowego, Gucio mi zabrał piżamę. E, to jest ogólnie dzień jak co dzień. Potem on się kręci wokół tego stołu, nie mogę go złapać, akurat jak e, wychodzę. To jest właśnie jego sposób na zatrzymanie mnie w domu, ale go złapałam. On zawsze coś zabiera, jak nie chce, żebym wychodziła, bo wie, jak się zacznę tak dużo ruszać po domu, dużo chodzę i widać, że się szykuję, to zaczyna zabierać mi rzeczy z pokoju, a to nie jest wcale trudne, bo mam wszystko na wierzchu. Ale patrzcie, jak ładnie. Myję ząbki i za dziesięć minut muszę wyjść, bo za dwadzieścia mam autobus. Przemyłam sobie jeszcze twarz, więc teraz zrobimy mini pielęgnację. Także psikam się takim tonikiem z Bielendy. Bardzo go polecam, tak by the way. Ja już powoli tak się szykuję stricte do wyjścia. W ogóle patrzcie, jaką dostałam słodką karteczkę od rodziców. Wziąłem sobie na drogę mus, więc go zjem. Hejka widzowie, ogólnie ja już jestem, jak widać, w domku. Jestem po dwóch W F-ach. Mam dość. Jem sobie obiadek, który mi mama sporządziła. E, jakiś makaron z pomidorkami. Pycha. O osiemnastej mamy seans. Zjem i zaczniemy się szykować. Życzcie mi smacznego. Jestem przy toaletce i zaczynam się szykować. Jeszcze muszę wybrać sobie, w co chcę się ubrać, bo chcę się ubrać inaczej niż byłam w szkole. Zaczynam od takiej bazy z Maybelline. Kupiłam ją w ogóle za czterdzieści siedem złotych z siedemdziesięciu, bo była na przecenie w Hebe. Dlatego nie używam jako bazy, tylko bardziej jako taki krem B B, bo to w ogóle to jest świetne. Patrzcie, to jest cztery w jednym, primer, korektor, rozświetlacz i B B krem. E, dobra, blendujemy teraz to wszystko. Ja sobie spsikam tą gąbeczkę tonikiem. Teraz nakładamy sobie korektor, ja mam taki z Eveline. Chyba jest na niej przecena w Biedronce, że jeden plus jeden gratis, a jeden kosztuje chyba siedemnaście złotych. Blendujemy.
Właśnie w ogóle specjalnie kupiłam trochę ciemniejszą tą bazę, bo ym, bardzo chciałam te kropelki <laughs> brązujące z Drunk Elephanta. A to jest krem B B, tak teoretycznie, więc to się wchłania, więc to nie jest jakieś mega ciemne. I pomimo, że to jest <laughs> jeden i pół, to, to wygląda moim zdaniem w porządku. Jeszcze jak daję sobie korektor jaśniejszy, to on tak ładnie to rozjaśnia i daje takie, wiecie, taką granicę. Teraz dajemy róż i ja mam taki z y, R E M Beauty i to jest kolorek Audition. Zium, zium, zium. Buźka prawie gotowa. Teraz jeszcze damy sobie <clears throat> ten topper z Diora, z tej paletki. W ogóle jakbyście chcieli jakiś, nie wiem, make-up routine czy coś, tak krok po kroku, to możecie dać znać w komentarzu. I w ogóle możecie pisać w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Teraz rzęski. Biorę sobie zalotkę. Od niedawna zaczęłam podkręcać rzęsy. Kiedyś podkręcałam, ale przestałam. Kiedyś po prostu nie umiałam z zalotki korzystać. Nadal się tego czegoś boję. I tusz, z którego korzystam, jest taki z Maybelline. Eveline. Kiedyś korzystałam z Maybelline i to były moje ulubione tusze, ale ten wpadł mi w oko, bo był w bardziej <laughs> atrakcyjnej cenie. I pomyślałam, że go kupię, bo nawet lepiej mi się sprawdza, w co nie wierzę, że mówię. Uważam, że jednym z moich wielu talentów jest szybkie malowanie się. Ja potrafię się tak normalnie full pomalować w piętnaście minut, serio. I w ogóle ja się oduczyłam korzystać z pudru i jest mi z tym faktem bardzo dobrze, bo uważam, że jak sobie nakładałam puder, to wyglądałam tak mega nienaturalnie jakoś. A jak przestałam, to tak się lepiej czuję. Zapomniałam, że ten rozświetlacz ma taki pigment, Boże. Czy istnieje osoba, która nigdy nie miała tego żelu z Miss Sporty do brwi? Chyba nie. Dobra, i wiecie co? Damy sobie jeszcze białą kredeczkę na linię wodną. O, tak ciupinka. Patrzcie, jaka różnica trochę jest, nie? Wczoraj zbierałam walentynki i dzisiaj jeszcze rozdawałam i dostałam dwie. E, dostałam jedną od przyjaciółki, z którą też dzisiaj idę do kina. W ogóle idziemy we czwórkę, będę ja, Marta, Karolina i Nastia. I jedną od tajemniczego wielbiciela. Teraz warto wybrać sobie coś do ubrania. Ja już ubrana i tak. To jest z Bershki, a spodnie, które już Wam pokazuję, są z Urban Outfitters. Zmiana lokalizacji i psikamy się perfumami. Psikamy się Prada Paradox. Jeśli macie możliwość, to kupujcie, bo to ten zapach jest genialny, bo za każdym razem jak go wącham, po prostu odpływam. Cześć widzowie, ogólnie ja już jestem w galerii, aktualnie na Carrefourze, ale zaraz idę do kina. Ogólnie byłam w Sephorze zobaczyć, czy jest fixing spray z Charlotte Tilbury, ale nie było. Jestem zła, muszę jechać do Arkadii, bo właśnie się zastanawiam nad biegiem, ale go nie było, więc... Mamy już popcornik i dostałam kwiatki od Marty.
Zamówiłyśmy sobie pićku i tak, ja mam vanilla ice latte, Marta ma matchę, a Nastia ma...
Caramel frappuccino.
Powiem wam wkrótce tak naszą opinię, naszą ocenę filmu, więc moim zdaniem to było takie mocne osiem na dziesięć, bo brakowało tej, os-, tego ostatniego wątku, co się później z nimi stało. Jak pójdziecie na film, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi, ale ogólnie dwójka głównych bohaterów się w sobie na końcu zakochali, no i nie było wiadomo, co jest dalej, więc to było takie trochę średnie i był trochę krótki, bo tylko półtorej godziny.
Mi się bardzo podobał, bardzo oczekiwałam takiego, takiej atmosfery, jaka w nim się znajdowała. Super. I na pewno obejrzałabym jeszcze raz. Moim zdaniem opłacało się pójść y, na ten film. Tak samo, no nie było jakiegoś takiego głównego zakończenia, yy, ale oceniam również osiem na dziesięć i jeśli chcecie, to pójdźcie, bo polecam.
Anastazja, ty na ile oceniasz?
Aha.
Starbucks, moja walentynka. Ja już wróciłam do domu i jestem taka padnięta. Myślałam, że jutro mam wycieczkę, a mi ją odwołali. I byłam nastawiona po prostu, że wiecie, nic nie muszę odrabiać, nic się uczyć, że pełen luz, super, walentynki, jutro wycieczka. Jest dwudziesta druga i ja byłam jakoś y, do dwudziestej pierwszej trzydzieści w galerii, więc wróciłam, nie wiem, z pół godziny temu. Jeszcze muszę odrobić matematykę, której w ogóle nie rozumiem, bo mam jakiś głupi temat. W sensie nie głupi, ale ja po prostu jestem głupia z matematyki chyba. W komentarzu możecie napisać, jak wy spędziliście walentynki. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona z tego mojego wypadu z dziewczynami. A jeszcze tak pokrótce o filmie, bo w Starbucksie to wiecie, było tak chaotycznie. Film Anyone But You moim zdaniem był bardzo w porządku. E, Właśnie na taki wypad, to jest dosłownie napisane, że jest to komedia romantyczna i to jest trafione w punkt. Było bardzo dużo momentów, na których po prostu się śmiałam i to tak serio naturalnie. Myślę, że mogę polecić. Ogólnie on był tylko dzisiaj w Multikinie, nie wiem jak wreszcie kin. A taka oficjalna premiera będzie pierwszego marca chyba, jakoś na początku marca, bo dzisiaj był tak wyjątkowo właśnie w walentynki. Dlatego nie będę Wam bardziej spoilerowała, bo zdaję sobie sprawę, że mało osób mogło dzisiaj pójść. Tak jak mówiłam, był dla mnie troszeczkę za krótki, bo ja lubię takie dłuższe filmy. Jak idę do kina, to tak dopiero po tej godzinie zaczynam się tak wczuwać w ten film. Dlatego półtorej godziny trochę mało, trochę za mało dla mnie. E, Natomiast bardzo mi się podobał. Taki pozytywny, miał taki bardzo przyjemny vibe, fajnie się go oglądało, dlatego z całego serduszka polecam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, taki walentynkowy vlog. Jeśli tak, możecie oczywiście dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał gdzieś tutaj. Nie nagrywam tyle lat na YouTube, a nigdy nie wiem, po której stronie jest ten znaczek. To jest po prostu wstyd i hańba, serio. Dziękuję za oglądanie i buziaczki! Feel the rain on your skin. No one else to feel for you. Only you can let it in. No one else, no one else.